Zamknij się.
Co ci się dzieje z szyją? Co się z tobą dzieje? Co tu się odpierdala? Co? <laughs>
Ej, czekaj, jak, jak, jak się silnik wyłączało? R? Nie R. Czekaj, bo ja, ja nie chcę auta ten.
Nie wiem. O Jezu, tu jest zoom.
Eee, rotate, choke, reload, path, equip, smoke, caps lock, up,
Ej, bo, ej, bo straciłem... Moja kamera nie kameruje. Pomocy?
up, down, A, to jest ten. Ignition I. Dobra. No, ręczny nie jest zaciągnięty. Dobra.
Weź, wy, wy...
Olej dwa i pół.
Co to?
No zaciągnij mi ten ręczny.
Ale moc.
Ja nie wiem, się wniosę to.
Co, co to?
No to idę stąd już.
Dobra, mamy na gaz w ogóle auto.
O kurwa, podtlenek biedy. Co tu jest ciekawe?
Ej, bo tutaj można jeszcze dom zeksplorować, bo często są jakieś rzeczy.
Co to jest? Co to, co to jest? Jeez on it. Okej. Co?
O, lusterko mam.
A. Aha. Do you mean put on? Aha.
O, królik.
A ja mam pingle. O Jezus.
O!
Ale to jest rozjebane.
Mam Wiktorię.
<laughs> Jak się... Jak się tu puszcza rzecz? O Boże, pomoc.
F. F albo E.
Nie, to już podziękuję.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź do piwnicy, chodź do piwnicy.
<gasps> Czekaj. O.
Look at this. Na kurek się spójrz.
To się, to się nam, to się nam przyda.
Co ty? Ej, daj, wypijemy to teraz.
Mamy jak?
No, podnieś i lewy.
<gasps>
Ty. Mamy dwadzieścia trzy litry diesla, tylko że nasze auto jest na gaz.
Mhm.
Ty, jak ja wyglądam z tym <laughs> papierosem?
O, to, to się przyda.
O, gaz. O, dwa litry gazu. Zostaniesz Wiedźminem. Tylko pamiętaj, żeby to zakręcić. Bo jak jest otwarte, to się powylewa.
Je, jest, zakrę jest zakręcone.
Na pewno pokaż. Upuść.
Masz.
Dobra. No to wrzucaj.
No czekaj.
Wrzucaj do syrenki.
Syrenki. Zamkniesz? Zamkniesz! Dobra, czekaj.
A, i jedna ważna kwestia. Popatrz się. Tutaj masz y, bak paliwa, nie?
No.
Jego się zamyka. Bo...
Dobra.
Ty, ale... Nie ma tutaj kurka jeszcze od niego innego? Nie, bo raz było tak, że właśnie mieliśmy... E, bo ja to z znajomymi grałem i...
Ej, bo tego też można się napić.
E, był ten, bo to jest puste. E, I cały czas traciliśmy paliwo.
O.
Czemu kurek nie był zakręcony? No, więc ogólnie jak znajdziemy jakieś na auto, możemy z niego wziąć w części. Dobra, jedziemy na wycieczkę.
Na majówkę, na majówkę. Razem z mamą, razem z tatą. Kur!
Irytuje mnie.
Nie znaczy, że trzeba to...
A, tu lusterko też mnie irytuje.
<laughs> Wentylacja.
<laughs> Cieszy mnie to, że nie skomentowałeś tego, jak chyba się nas zakręciło. Te długie.
Mo... <laughs> Mogę ci ręczny zakręcić.
Nie.
Nie zrobiłem tego!
<laughs> Wiem, ale mi się jak...
O!
O, amunicja.
Ty, tu, ty. Amunicja, beka.
Ty i fajki.
Kurwa!
Mam zapalniczkę. Zostaw to.
No.
To nie ma.
A, dobra, chyba spacją mogę ręczny zaciągnąć.
O Boże.
<laughs> A, bo ręczny. <laughs>
O.
Tak, po co tam lusterko wsteczne, jak się mogę odwracać? Mam pełny sto osiemdziesiąt promień skrętu.
Chyba promili.
<laughs> To jeszcze nie. To w bagażniku.
<laughs> Nie wiem, to jak nie będziesz je, jak nie będziesz wiedziała, w którą stronę jechać, to po prostu się patrzy, gdzie jest...
Okej, nie.
Gdzie są rozjebane rzeczy za nami.
A, dobra, bo my mamy dwa na trzydzieści dziewięć litrów gazu, to ja się nie dziwię, że nam się prawie rezerwa świeci.
Kurwa. A, ja też ci to... Czekaj!
Tak, ty mi też możesz zaciągnąć ręczny, spokojnie.
Dobra. Nie, ale w sensie też mogę spacją. Ja myślałem, że mogę tylko ten...
A to tylko nawet nie wiedziałem, że ty masz jako ten.
Emanualnie.
Zostaw mi tylko Emanuela. <laughs> Bo zaraz będziemy mieć pięć neutrali.
<laughs> W ogóle, jak zepsuć auta?
Ale tam jest skręt, ale tam jest skręt, ale tam jest skręt. Ocie, ocie.
W, w ogóle...
Pana to, pana to. A, a nas tyle, a... Ale to auto skosi, ty.
Wiesz co, ja, ja już mam plan na ten film. Ja po prostu, ja po prostu podstawię ten, pod wszystko Initial D i to zostawię. I ja już mam film, ja nawet tego ciąć nie muszę. Ja nawet tego wikować nie muszę.
Nie, to tutaj te stare nagrania z prawa jazdy, takie matko jedyna, matko
A mat?
Kierunkowskazu nie włączasz. Jedź. Matko jedyna, matko jedyna, nie, no idziesz do domu, naprawdę, nie, no to siwy dym.
Co, Małgosiu? Idę. Nie, ja idę, Małgosiu, naprawdę idę. No, idę.
jedyna.
Jedyna.
Siwy dym, nie no, idziesz do domu.
No to teraz robimy nawracanie.
<laughs> Dobrze?
Kaktus!
Nie, bo to auto przy jakiejś prędkości ono straci, straci stabilność. Po, po dziewięćdziesięciu już nim miota jak szatan.
Nie masz pojęcia, jak mnie boli, że tej kierownicy nie mogę przekręcić. Przednie!
To wiesz?
No ja żyję, ale czy auto żyje?
A tam, to by się autem przejmował.
O mój Boże, czy jest disco polo? Nie pierdolę, jakie to jest rozjebane.
Ty, czekaj. Światło.
Nie, gaś to, gaś to, bo wybuchnie.
<laughs>
Ty, bo nam się silnik grzeje. No jest taki chyba zbyt gorący.
Jesteśmy na pustyni.
Ty, a my mamy wodę?
Wątpię.
Ty, bo ja nie sprawdziłem, czy my mamy wodę w chłodzeniu.
A.
Ej, jest, dwie i pół. Panie, my tam na koniec świata zajdziemy.
Zalej mi to alkoholem.
Na plecy.
Mamy na Discordzie bota muzycznego?
Nie wydaje mi się.
Masz na P V.
Jak się popatrz! O Jezus, zdechnę.
Czemu?
Jakoś tak. Dodaj aplikację. Granie. Kontynuuj, poproszę. Nie jestem. Jak się popatrzył, ja tu s-, i, i, ja tu napierdalam tymi drzwiami i tylko tak... <laughs>
<laughs> Ja robię jako Steve z Minecrafta.
O, bo... O Boże. Dobra, ja, jak się tego używa? Ale ja, ja... Ja jestem absolutnie przerażony z moim... Z moim tym.
E, wpisujesz po prostu play i wpisujesz tą e, piosenkę.
Dobra, czekaj.
Czy pios, e, piosenkę albo link.
Dobra, to czekaj, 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 ja mam plan. Dobra. Hurra!
<laughs> Dlatego mogę jeździć.
Copyright strike!
O nie, faktycznie. Dobra, to weź go wywal.
Dobra tam. A nie można... Można! <laughs> No,
Nie, odwołać cię z powrotem.
O nie! Żyjemy?
Nie wiem, ale ja tak trochę jestem szybą.
Szybu. Wiesz, co będzie gorsze? Jak już natrafimy na ten.
Tylko pytanie. Wyhamujesz przed tym czy na tym?
Dobra. A tam, ale ty we mnie nie wierzysz.
Nie, to było akurat pytanie na ha, na haha śmieszne, ale okej. Dzień dobry. A.
Aha, pusto.
Jest woda. Prysznic.
Ja bym temu nie ufał w takim miejscu.
Jak to kurwa wygląda? Ja pierdolę. Jak, jak, jak bardzo rozjebane coś może być.
Nie wiem, ja idę do auta.
A, okej. Co teraz?
W po prostu naciśnij.
Okej.
Ręczny. No i tyle, cała filozofia.
O Jezus, co, co, a...
Jedź na wprost, na wprost, na wprost.
Cze- czekaj, czekaj, bo na razie lagozaury robią brr.
O, tutaj też są szyby.
Kurwa.
<laughs>
Nie po to tyle, nie po to tyle jeździłem w BeamNG, żeby teraz nie umieć kontrować.
Tutaj się nie da kontrolować. To w tej grze to zawsze to ci ko- O, nie tak.
Co się nie da, wszystko się da. Wszystko się da, wystarczy chcieć, wystarczy uwierzyć. Jezus, jak tym rzuca.
Oj! Today's subject. Slavery. O nie. <clears throat> Na, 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 na.
Dostałem nowe wytyczne co do gamingu.
O jak ja.
Żeby tak nie drzeć mordy.
<laughs> Ja jestem ciekaw pełnej prędkości tego auta. Na liczniku ma sto sześćdziesiąt. Mam nadzieję, że osiągnie sto sześćdziesiąt.
Mi się podoba, że co chwilę nam z auta coś wypada i wraca.
<laughs> Nadzieja i honor. Bo, god-, bo godności tutaj już nie ma.
Między innymi. Ale haszcze.
No. Szczególnie taki jeden w samochodzie.
Excuse... A, a wiesz co? E, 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 a, dobra, nie.
Co ty robisz?
Nieważne.
Jak chcesz ręcznymi zaciągnąć, to masz go tu.
Nie, ja po prostu mogę spacją nacisnąć. Chciałem ci drzwi otworzyć.
Aha. Prosto.
Czekaj, spowoduję fale dźwiękowe, może będziemy szybciej jechać.
Nie wiem, czy widzisz to, co widzę przed sobą aktualnie. To nam daje prędkość, a nie.
Prosta pustka?
Nie, uśmieszek.
A. Oho.
Auto się zatrzyma.
Masz.
Uff.
Co?
Benzyna nam się skończy.
Jak ku- Apparently tak. O, garbus!
A jaki ładniutki tamten był uwalony.
Ślicz... Ty, chłopaki. Ja znalazłem kolej.
Ty, a ja się w sumie zastanawiam, czemu gaz jest w kanistrze.
Co jest, kurwa?
No to jest farba, daje.
A. Co jest, kurwa? Eee! Eee! Oj! Eee! Eee! Czek! Ale counter. O mój Boże.
Możesz w to strzelić czy coś?
Ej, auto nam maluje. Co ja mam strzelić?
Tam był kicaj.
Nic nie ma.
Jak nic nie ma.
Gdzie ty go masz?
Aha, a tu. Leży sobie.
Nic nie ma.
<laughs> Jak nic nie ma, no.
Jak chcesz, jak chcesz, to weź sobie to i strzel w niego.
Tu jest. No ale leży już.
Aha. To co mi dupę zawracasz?
Mogę go... Mogę go grabować. Mam... Mam... Mam kicaja. Ale brzydki. Masz. Przytul się.
Nie, siądź tu.
O mój Boże.
Ej, bo ja, ja nie wiem, czy ja właśnie nie zrobiłem kuliku przypadkiem. Jesteś?
Jestem. Nie.
Jak to nie?
Ty, ale ja to mogę sam jeździć.
I ja mogę wsiąść do ciebie.
<laughs>
Ale potem debile.
A, okej.
Czekaj. Ja wolę Garbusa.
Dobra. Spoko, to się samo z siebie ślizga. I chyba chodzenie jest szybsze. Pomocy utknąłem.
E, popatrz się po prostu na bok.
Zajebiście. Ale, ale, ale dobra gra. O mój Boże. Ale, ale spermastyczna. Nie wiem, czemu Amerykańcy mówią na benzynę gaz. To jest głupie.
Niemcy jeszcze rozumiem, ale...
Nie no, Niemcy wiedzą raczej najlepiej, czym jest gaz.
Co mamy w tym aucie? A, e, wiem czemu. O Jezu.
Trzeba podnieść auto. A.
E, bo jak masz to w tych arbusach, to najpierw musisz wziąć to. Teraz jesteś w stanie wsadzić to.
A, to, to ma sens.
E, nie, bo ja to pamiętam, bo raz był ten sam problem.
Ej, bo nam bolec wystaje.
No wiem, ja go specjalnie tu dałem.
Okej.
Jak powstał teorie spiskowe. Ty, coś tam świeci. Księżyc się tak nie świeci.
Ty w ogóle wiesz, w ogóle wiesz, czemu Ziemia jest płaska?
O kur...
Wiesz, czemu Ziemia jest płaska?
E, e, bo jakby była kulą, to woda by z niej spłynęła.
To ja ten serek?
Kurwa, właśnie to miałem mówić.
A, dobra.
Ale w sensie tro, w trochę innej wersji. Jakby Ziemia była kulą, to kojarzysz, jak jest mokra piłeczka ping-pongowa, nie?
Jaki?
To jak nią zakręcisz, to ta woda z niej tak spierdala bokami, nie?
No. Wiem, to wszędzie naokoło zupełnie. No.
Więc my nie powinniśmy mieć wody na Ziemi, tylko, tylko taki ring wokół. Jak Saturn.
Oglądaj Sci-Fana.
Tak.
Ale idziemy dalej, bo pada kolejny argument. Otóż pan Murphy nie może się nadziwić, że przecież Ziemia wiruje, a na przykład mokra piłeczka tenisowa też wiruje i wtedy lecą z niej krople. Więc wokół ziemskiego równika powinno, powinna być taka narośl wody, powinno tam zepchnąć całą wodę z całej planety i zalać lądy. Siły, które
<laughs> Uwielbiam.
Pewnie, że tak. Wszystkie części.
Dokładnie, jest Maria. Ja tak co, ja tak chyba z dwa albo trzy razy w roku oglądam wszystkiego te części, nie?
Nie, to, to trzeba robić, to jest piękne.
Inaczej zostanie polskie obywatelstwo odebrane.
<laughs> Ale to jest tak dobre, tak głupie, ale tak, tak dobre.
Ale to się tak przyjemnie ogląda podczas jedzenia czegoś.
No tak!
Bo sobie już masz takie, ha, jakie debile.
Dosłownie.
Ale nie, autentycznie, oni niektóre dowody mają tak głupie, że gdybyś ty mi je powiedział, to ja bym miał takie: no, w teorii masz rację.
Pamię- Pamiętaj, sztuczne horyzonty nie istnieją. Ty, g- e- legendarne pytanie. Co autor miał na myśli?
O.
Było nie wyjebywać tej latarki.
A tam jest, no dobra, po wchodzie to każdy mądry.
Chuje widzę. O, ty, toj, toj.
Czemu coś gada w tej studni?
Co?
<gasps> Nie!
Coś ty... O!
Tam jest dziura w teksturach.
Co jest? Eee, nie! Zły dotyk! Zły dotyk! Zły dotyk! Zły dotyk! Zły dotyk.
Zły dotyk.
Don't be afraid.
Chyba ja, ja aktualnie tak spadam i spadam.
I'm just trying to rip off your face and use it as my own.
To czekaj, czekaj, idę, i, idę z garbusem do ciebie. Jak już wszyscy, to wszyscy. Dobra. Lecę! Nie zmieściłem się.
Chyba reset.
Nie zmieściłem się.
Chyba, chyba resecik. O nie, ja nie spadłem z tego.